Witam wszystkich bardzo serdecznie już w kolejnym odcinku sezonu 7 Minecrafta na modach. Nazywam się SafeMod. Dzisiaj, tak, a tutaj kokiem i czymś w hejci teraz, tak. Oszty, oszty, hejt, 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 hejt mi tutaj robi. Dobra, nieważne. Dzisiaj chciałbym się zająć modyfikacją Steve Cards wreszcie. <laughs> Tak, Koki, wyrobiłaś się idealnie na odcinku. Dobra, Steve Cards, gdyż no trzeba zbierać surowce. Ja tu oczywiście pozbierałem i troszeczkę, bo byłem teraz sporo czasu w kopalni, no ale to nie zmienia faktu, że na dłuższą metę ja nie jestem zwolennikiem za bardzo tego, żeby to gracz biegał do kopalni. Wiem, na normalnych mapkach, na których wygracie, na normalnych paczkach na serwerach czy gdzie indziej, to gracz chodzi, zbiera cały czas. Niestety ja jestem przyzwyczajony, że coś mi zbiera surowce, a że postanowiłem, że query nie będę stosował ani Digital Minera, więc postanowiłem <laughs> Ginij, przepadnij, zmoro nieczysta. Umyj się. Ty. Nieładnie bić. <laughs> Blokada to się nazywa. No, uderz, uderz, co, co? Cwaniakujesz, cwaniakujesz, cwaniakujesz? Po co ciągle latasz batkiem? Ja teraz tak samo staram się jak najmniej teraz tego batka już używać, bo pisaliście mi, że to jest troszeczkę nie fair, że tego batka cały, cały czas stosuję. Więc dlatego teraz staram się go używać jak najmniej się da. Dobra, potrzebujemy wykonać sobie takie podstawowe surowce. Tutaj nasuwa się od razu taki pomysł, żeby pobawić się... Gdzie ona jest? Tutaj. Nieładnie. No i co teraz? No. No i co? No i co? Ty cwaniak. Cwaniak z PKS-u. Cwaniak z PKS-u. Dobra. Jak mówiłem, potrzebujemy forca, a dokładnie ja, wiecie co, wezmę sobie crafting table. Znaczy crafting logistic pipe sobie porobię. Crafting logistic pipe'y. Zobaczymy, ile jesteśmy w stanie ich wykonać. 19 sztuk, więc bardzo fajnie. Ja pójdę na dół i pouczę większość receptów, które możemy mieć, żeby oczywiście poszło nam to troszeczkę sprawniej.
Dobra, pierwsze co potrzebujemy wykonać Cart Assembler. Bardzo prosty crafting, więc tutaj sobie dacie spokojnie z tym radę. Zamontujmy go na razie, powiedzmy nawet w tym oto miejscu. To jest tylko miejsce, gdzie będziemy mogli tworzyć swój pojazd. Czyli teraz trzeba stworzyć takie podstawowe rzeczy, a podstawową rzeczą jest hull, czyli tam hull, <laughs> tak, tam gdzie nasz pojazd będzie mógł w ogóle jeździć. To jest po prostu wózek nasz. Go trzeba tu wykonać. Potrzebujemy do tego 5 Reinforced Metal oraz potrzebujemy 2 razy kółka. I je się wykonuje poprzez przepalenie stabilizator metal, którego wykonujemy jeszcze z jeszcze większej ilości rzeczy. Więc naprawdę masakra tutaj jest tego do craftowania, więc wydaje mi się, że uczyłem tego. Troszeczkę jesteś zdziwiony. A, czekajcie, nie, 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 nie uczyłem tego, bo to potrzebuje jeszcze pośrednią rzecz. Czyli wejdźmy tutaj w to. Jak się nazywa to? Jest. Potrzebujemy ten raw wykonać. On jest wykonywany z diamentu oraz obsydianu. Właśnie. Obsydianu my w układzie oczywiście nie mamy, ale ja wcześniej zebrałem dosyć sporo lawy i z tej lawy wykonałem sobie dzięki naszemu do zamrażania od razu obsydian, czyli nie musiałem stosować w ogóle w tym przypadku wody. Bardzo fajna sprawa. Teraz wykonajmy z tego, powiedzmy 30-40 sztuk, bo tego będziemy potrzebowali dosyć dużo. I będzie trzeba to następnie przepalić. Ej, co ty mnie hejtujesz dzisiaj? Kokos, kurcze. Dobra, przejdźmy tutaj z powrotem. Raf, ile mamy? 40, dobra. Teraz to należy przepalić. Więc przepalmy to i przejdziemy już do tworzenia naszego wózka. Dobra, teraz jak już mamy te itemki, możemy sobie zacząć crafting. Potrzebujemy tych naszych hardened mashów dosyć sporo, więc ja ich wykonam 5 sztuk. <laughs> Tak, ale nie mamy irona. Oh the fuck, ale się nam złożyło teraz akurat. Dobra, więc wykonajmy sobie tych barów troszeczkę więcej, bo to zawsze się nam przydaje, a później ja ciągle tego nie mam i muszę to na bieżąco craftować za każdym razem. Więc tego jeszcze dwie sztuki chciałem, albo trzy sztuki, dobra, nieważne. Wróćmy z powrotem. Nie do ciebie, tylko do ciebie. I takich skraftujemy 25 sztuk. To nam powinno chyba na większość wystarczyć, albo dobra, albo 30 od razu. Niech będzie. I wrzućmy tą do przepalenia. Teraz po tej operacji możemy już zacząć crafting naszych itemów podstawowych, czyli pierw zacznijmy od naszego wózka, który jest najważniejszy dla nas aktualnie. Jest chyba wózek jeszcze lepszy niż ten, co ja tutaj mam. Jest jeszcze z Gargatole, jak się to ruda nazywa? Galgadorianu. Jeszcze jest chyba wózek do stworzenia.
O, tutaj jest właśnie on, czyli najlepszy wózek, jaki tylko jest w grze, tylko to jest takie drogie, że nie ma sensu tego tworzyć, przynajmniej na tym etapie. Dobra, dwa kółka potrzebujemy i nasz wózek jest już wykonany. Koki wiem, że też wykonywała modyfikację City Cards, ale ona wykorzystała tą wersję troszeczkę tańszą, gdyż nie miała potrzeby akurat korzystania tego, co ja teraz tworzę. Więc u niej zobaczycie na pewno bardzo ciekawie wykorzystywane itemki, ale ona stworzyła farmę, ja farmę stworzyłem z Mine Factory Reload, ona stworzyła z City Cards, dlatego teraz ja wykonam dla Was kopaczkę, którą później może Koki też wykona, bo przydałoby się chyba jej też jakiś sposób pozyskiwania surowców. Okej, te surowce mamy. To musimy wykonać dwie sztuki. Następnie potrzebujemy blok diamentów. Tak, poważnie, to jest takie drogie. I potrzebujemy zwykłego basica, tego już też mam, więc mam Hardened Drill. On kopie 5 na 5, dlatego aż się prosi wykonać tego jeszcze lepszego. Ale popatrzcie sobie na crafting. Potrzebujemy Gargadorian Metal. Jego krawcimy. Tak, to jest jego recepta, naprawdę. On jest strasznie drogi. Potrzebujemy 5 sztuk tego. Żeby go skrafcić, potrzebuję 5 sztuk, więc 3 razy takie coś musimy skrafcić. Zobaczmy, co to jest. Ojojku, to będzie chyba najgorsze, bo tutaj są łzy gasta, jak widzę. Więc wydaje mi się, że na razie chyba go nie będziemy tworzyli. Zostaniemy przy tym naszym. Tego lepszego nie stworzymy, bo łzów gasta nie mam. Jak pamiętacie, ostatnio jak po nie latałem, to tyle się naszukałem i też słabo było. Słabo było z tym zlokalizowaniem czegokolwiek. Ile tych zrobiłem? Tylko 4, więc widzicie sami, tylko byśmy stworzyli jedną taką sztukę, czyli dwójeczkę taką. My potrzebujemy tylko aż 5. Dobra, więc to sobie podarujmy na razie. Teraz potrzebujemy silniki. Nauczyłem wykonywać silnik, jeden przynajmniej. Wam, że uczyłem jeszcze tego silnika, więc ten silnik stwórzmy <clears throat> i dorzućmy go do naszego przyjaciela. Teraz tutaj z przodu dostaliśmy taki oto silnik, właśnie, i on jest z przodu. I to jest ten cały ból. Potrzebujemy silnik, który będzie zamontowany z tyłu tym razem. Dlatego też muszę przeszukać znowu tutaj wszystkie silniki. Tu mamy jakiś Tiny Engine, sprawdźmy jego, gdzie on jest zamontowany. On może być już chyba z tyłu. A, nie, mogą być dwa silniki. I on też jest silnikiem z przodu. Też zobaczę, czy to w ogóle jest przód, bo się pomyliłem. Tu i tu, a nie, to jest z tyłu. Dobra, więc jest w porządku. To jest ten większy silnik, on na razie może być. Później go może zmienimy na coś innego. Dalej, co będziemy potrzebowali? Oczywiście będzie tutaj jeszcze kilka ciekawych rzeczy, jak nasze torcze. Je mam też wyuczone. Teraz troszkę posiedziałem i pokrawciłem te itemy, bo wiedziałem, że to mi się przyda. Coś na górę. Dajmy chesta u góry.
Coś innego będziemy potrzebowali? Nie wiem. Na razie nie pamiętam, co może na górę być innego potrzebne. Tak o, mamy chesta bocznego. On na pewno nie będzie dobry, bo z boku będziemy mieli postawione nasze torcze. Teraz taką internal chesty, takie trzy sztuki sobie skrafcimy. To są chesty schowane w naszym wózku, więc one są niewidoczne na pierwszy rzut oka, więc jednocześnie nie zajmują nam one miejsca. Dalej, co będziemy potrzebowali, to wysokościomierz. Go też już mam wyuczonego, więc go tylko skrafcić wystarczy. Kolejną już będziemy mieli troszeczkę zabawy, bo nie wiem, czy jakieś tory zostawiłem sobie, więc sprawdźmy sobie. Raile. Nie, nie mamy żadnych torów, więc pierwsze co, musimy je ręcznie wykonać, gdyż nie dawałem pod to recepty, uznałem, że nie ma sensu, więc dwa staki wystarczą nam na razie przynajmniej. I skraftujmy sobie ten większy nasz pojemnik na raile, bo to nam się bardziej przyda. To nam teraz będzie krawciło, a my w tym czasie przejdziemy sobie jeszcze do Bridge Builder. Bridge, uczyłem ciebie też, uczyłem, dobra. I teraz będę musiał się chwilę zastanowić, co jeszcze potrzebujemy. A, pamiętam już, Liquid Sensor, czyli wykrywanie wody. Tu bardziej chodzi o wykrywanie lawy, żeby jak nasz wózek będzie sobie jeździł tam, to żeby nagle nie okazało się, że wpadnie nam do lawy. Dodatkowo tego wszystkiego zamontujmy jeszcze Chunk Loader. I teraz nasz wózek będzie mógł sobie tutaj jeździć, spokojnie wszystko robić. Ale jak już widzicie, czas jego skraftowania to są 2 godziny. Tak, dobrze widzicie, to są 2 godziny czasu kraftowania jego, więc to jest naprawdę bardzo duży okres. Aktualny koszt naszego wózka jest 290 punktów, a nasza podstawa zapewnia nam 500. Czyli możemy go skrafcić, tutaj większego problemu nie ma. Tu mamy addony z dołu. Jest dużo bardzo ciekawych addonów do wrzucenia, więc naprawdę można się tutaj bardzo fajnie pobawić. Na przykład shieldy, czyli taka obrona nasza, też bardzo fajna. Jest Invisibility Core, też ciekawa sprawa, no ale tutaj też widzę kilka ciekawych rzeczy i muszę dowiedzieć się, jak się je krawci. A, i jeszcze jedna sprawa. Jeśli wam się ten wózeczek podoba, pamiętajcie o łapeczce w górę, jest to bardzo ważne. Tutaj mi właśnie podpowiadają to wszyscy, <laughs> haha. Tak, a, jeszcze jedna sprawa. Tutaj jak zobaczycie sobie ten wózek, możecie dać sobie podgląd, jak wyglądają torcze. Jest to dosyć takie estetyczne. Popatrzcie, teraz widzimy, jak nasz wózek będzie wyglądał, gdy torcze będą tutaj ustawione, gdy będą raile, a to akurat nie wiem, czym to ma się objawiać.
Dalej, jeśli bridge będą włączone, też nic. Jeśli drill będzie chodził, tak to będzie wyglądało. Oraz jak jest otwarty chest. Czyli bardzo fajnie to możemy sobie wszystko zobrazować, jak to wygląda, więc łapeczki w górę, jeśli macie taką ochotę, bo to was nie kosztuje, a naprawdę dużo pomaga. Dobra, i wiem tak samo, że wiele osób o tym zapomina, nie temu, że nie chce, po prostu zapomina. Następnie przydałoby się tutaj kilka rzeczy jeszcze dotworzyć. Niech się zastanowię. Doszło sporo modyfikacji, których ja, jak jeszcze bawiłem się tą modyfikacją, nie widziałem. Potrzebujemy na pewno Advanced Detector Rail. Potrzebujemy Cargo Management, kurczę. Dobra, nieważne. Potrzebujemy menadżera jeszcze odnośnie obsługi naszego wózka. Go mam na szczęście nauczonego. Potrzebujemy jego rozszerzenie, żeby móc obsługiwać itemki, które tutaj będą wlatywały nam. To jest bardzo ważne, tym bardziej, że to będzie miner, który będzie chodził cały czas non-stop. Więc to również trzeba zrobić, takie rozszerzenie dla nas. Tu mamy likwidy. Likwidy będą nam się przydawały, jeśli, no właśnie, byśmy stworzyli Thermal Engine. Thermal Engine, z tego co mnie się wydaje przynajmniej, powinien móc obsługiwać lawę. A że chcę go sprawdzić, to go wykonajmy. Zobaczymy tylko, z której strony on się montuje, bo to jest też istotne. Dobra, również z tyłu on się zamontuje? Nie. On się montuje na przodzie. Tak? Gdzie on będzie? Z czym on się blokuje? Z tym też nie. Chestem? Nie, z chestem też się on... Z jakimś itemem on się kłóci. O, one tank to work. Czyli co? Czekaj, ściągnijmy wszystko. Nie, i tak czy siak ma jakiś problem. Coś tutaj pisze, że tylko z jednym tankiem on może chodzić. A właśnie, nie ma tanków. A to mi mówili tutaj, dobra. Dajmy tanka u góry. Ojojku, ale tutaj jest crafting troszeczkę skopany pod to. Nie mam tego nauczonego, więc musimy to szybciutko tutaj wykonać. 6 sztuk takich potrzebujemy, jest dosyć sporo. Dobra, ja go wykonam i do was wrócę. Dobra, stworzyłem Advanced Tank, czyli strasznie olbrzymi. Tu będziemy składowali prawdopodobnie jakieś paliwo. Nie wiem jeszcze, jak tu będzie, prawdopodobnie lawa. I możemy dwa silniki zamontować. To jest po prostu genialna sprawa. Dwa silniki, czyli jeśli na przykład nie będziemy już mieli węgla, będziemy mieli jeszcze lawę, więc genialne, będziemy mogli dalej podróżować. Bardzo ciekawe. Oczywiście wszystko tutaj musiało zostać zmodyfikowane, więc wyleciał chest, który był na górze. Czyli niestety mam teraz mniejszą pojemność od razu. Mamy tylko 3 internal, czyli te takie w środku zamontowane chesty. No to jest problem, wam powiem, ale damy sobie radę. Znalazłem jeszcze też takie coś jak Drill Intelligent, czyli inteligentny drill. Tak to trzeba po polsku tłumaczyć.
Ciekawie to się prezentuje, wam powiem, bo to wyglądałoby tak, jakbyśmy mogli kontrolować, co dokładnie ma być wykopywane. Przynajmniej ja tak to rozumiem, że o to autorowi chodziło, pisząc takie oto słowa. Więc wykonamy sobie takie coś oczywiście. Może to być bardzo ciekawe, tylko oczywiście to się musi skrafcić, a nie wiem dlaczego trwa tak to dosyć długo, wam powiem. Ale tutaj już znikło, więc już przyszedł. Dobra, jednoczkę tylko potrzebujemy. Mamy ten nasz inteligentny drill i mamy jeszcze Power Observer, czyli obserwowanie naszej energii. Też przez tłumaczenie moje polskie, bardzo skomplikowane zresztą. Iron. I jest problem. <laughs> Straciliśmy żelazo, więc w takim razie trzeba pójść do Koki oczywiście i zabrać. Okej, dobra, i mamy nasz Power Observer. Czy coś jeszcze nam będzie potrzebne? O, to jest pytanie, nawet nie wiem dokładnie. Mamy jeszcze 100 punktów, które byśmy mogli gdzieś zmarnować, <laughs> wykorzystać oczywiście. To nie będzie marnowanie w żadnym stopniu. Mamy takie tutaj właściwie meltery. One służą do przepalania surowców. No właśnie. Czy będą mi mogły stworzyć coke, na przykład z węgla? Enchantment nie jest całkowicie potrzebny w tym przypadku. Experience Bank. Fajnie się zapowiadałby, gdyby mógłby zbierać expa pozyskiwanego za przekopane surowce, ale nie wiem, jak ten item wykonać, więc muszę sobie go podarować, gdyż nie jestem w stanie go skrafcić. Nie mam pojęcia, co to w ogóle jest. Nie wiem, dlaczego samo system mi tego nie podpowiada, chyba że sprawdzę sobie szybciutko na wiki. Dobra, teoretycznie według wiki to jest nasz kociołek zwykły. Tylko że niestety to nie jest on, bo nie jest akceptowany. Uznajmy, że recepturka jest skopana w takim razie i tutaj nie będziemy kombinowali z nią jak tak. Myślę ciągle jeszcze o tym Invisibility Core, ale on chyba nie będzie nam potrzebny aż tak bardzo. Te smeltery zostawimy je w spokoju, więc teraz zostaje nam sprawa najbardziej skomplikowana albo najbardziej czasochłonna dla mnie. 2,5 godziny to się będzie nam przetwarzało, więc dobra, zaraz to uruchomię, ale pierw tak, udało mi się dobić książkę do poziomu 7. Jo, wreszcie mam maksymalnie polepszony mieczyk. Jak widzicie, mam go z... To jest właśnie, bo to jest bardzo fajny mieczyk, wam powiem, bo on ma w sobie podpalanie, zamrażanie, tak, to jest po prostu logika inteligentna, maksymalny damage oraz krwawienie. Jest bardzo fajny, bardzo duży, zabiera damage. Koki, no tam może mało zabijał on, ale to dobra.
Zrobiłem sobie samo specjalnego kilofa do kopania z maksymalnym speedem, z jedną fortunką, ale z dwa razy unbreaking. Unbreaking to jest po prostu dust diamentowy, więc też fajna sprawa. Mogłem razu polepszyć moją zbroję, żeby była o wiele lepsza, bo ta moja jest taka podstawowa, wam powiem. Oczywiście łzy gasta to jest to, co potrzebuję cały czas, ale tego nie mam. I tutaj troszeczkę jest ból w tej sprawie. Dobra, ale tak, weźmy nasze raile i... Gdzie są raile? Tutaj. Traki to są, dobra, traki, traki, traki. Okej, weźmy to maksymalnie i tak o. Na dole postanowiłem, że ten cały nasz niszczycielek będzie szedł z tego miejsca, czyli tutaj rozwalimy to mniej więcej na połowie, czyli gdzieś w tych okolicach. I tutaj przygotujemy teraz pomieszczenie, w którym nasz wózek będzie sobie mógł jeździć w dół i przekopywać surowce. Tylko jeszcze mamy jeszcze jeden tylko taki dylemat, czy puścić go w tą stronę, czy puścić go w bok, czyli tutaj jakby wysunąć się z nim i jednak kazać mu w tą stronę jechać. Włączę sobie chunki. A, nie mogę włączyć chunków, jak mam włączone nei. Też nie, tutaj widzę fragmenty, ale nie widzę końców. Tak, to jest niestety ból związany z tym, że troszkę się kłóci. Nei troszkę się kłóci tutaj z moim nagrywaniem. Znaczy nie nei, tylko ten do pokazywania chunków. Ale chunki zajmują 16 kratek, czyli raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2 na 3 na 4 na 15. Ok, czyli tutaj mogę sobie spokojnie ten obszar cały zaadoptować pod nasz wózek. Tutaj będzie sobie jeździł. No chodź tutaj pochodnie, a nie się ze mną kłócicie. Od razu tak, mamy więcej żelaza. Bida taka, że po prostu wiecie, tego żelaza nam bardzo dużo schodzi za każdym razem, każda modyfikacja z niego korzysta, a oczywiście jest to tak stworzone, że zdobywamy go zawsze tą samą ilość, a musimy go więcej zużywać. To jest taka po prostu logika, ale no niestety, to jest logika gry na modach, na to się nic nie poradzi. Ten teren sobie zasłońmy i tutaj przygotujmy sobie mniej więcej już, gdzie nasz wózek będzie zamontowany. Dobra, jak widzicie, mój prywatny murzyn przyszedł mi na pomoc. Dzień dobry, murzynku prywatny. <laughs> Tak, Kuki nawet nie wie, co ja teraz mówię. Oj, to się nazywa peszek, już tak się wyrażę. Dobra, czekajcie, to teraz zasłonimy. Dobra, to również. Ok, więc teraz zostaje nam już chyba tylko ułożenie tych naszych torów wszystkich, żeby tutaj szły one poprawnie, więc zakładając, że nasz kolega będzie zjeżdżał tak mniej więcej na środku, czyli gdzieś tutaj, zakładając, że on będzie jeździł, Zrobimy teraz tak o, tutaj będzie przejazd do rozładunku i powrót w ten sposób z powrotem na trasę. Czyli tak on tutaj będzie sobie jeździł. Wózek. Tutaj sobie będzie podróżował. Dobra. Tutaj zrobimy mu rozładunek. Natomiast zapomniałem tylko jeszcze jednego bloku zabrać ze sobą, a od razu uruchomimy tutaj cały ten przelot. Ja se pójdę, coś zjem, a to się w międzyczasie spokojnie to będzie nam wykonywało. Więc tak o, skoro to już mamy ustawione, to potrzebujemy wykonać jeszcze taki itemik. Gdzie on tutaj jest? O, ten item. Nie wiem, czy go wykonałem przedtem, czy nie. Wydaje mi się, że już go krawciłem, ale dobra. On będzie nam służył do włączenia i wyłączenia odpowiednich tutaj aspektów, które tutaj będą, więc go położymy w tym miejscu. Nie, nie w tym miejscu. Go trzeba postawić jeszcze troszeczkę dalej. Czyli skoro tu będzie on zjeżdżał, więc tu on będzie umiejscowiony. On też potrzebuje swój przycisk do uruchomienia. I teraz już jest całość włączona. On będzie włączał, co ma być włączone po jego przejściu, w którą stronę ma to być uruchomione. Więc tutaj właśnie o to chodzi, żeby na przykład jak tutaj wróci do nas on z powrotem, to żeby już nam nie kopał, bo będzie nam rozwalał nasz teren. Dlatego tu trzeba wyłączyć mu wtedy drilla, czyli jeśli wracasz, to jeden to są wszystkie aktywne. O, jest tutaj. Czyli znaczy to jest teraz strona, czyli orange aktywny, blue nieaktywny. Invisibility, tego nawet nie mamy, ale tutaj chodziło tylko o przykład. Czyli ustawiamy to w ten sposób. Chunk loader. Tutaj chunk loader już jest nam niepotrzebny, gdyż jest on aktywny już. Cargo auto pick up. Zbieranie kargów, nie. Pick up. Dobra, to zostawmy domyślnie, tego nie będziemy ruszali. Tarcza też nam jest niepotrzebna, to wyłączmy całkowicie. Dodatkowo dołożymy tutaj jeszcze jeden upgrade. Ten upgrade, tutaj gdzieś miałem efektywność, jest. Ten upgrade da nam takie coś, że będziemy jeszcze szybciej to wszystko wykonywali. Tu już kilka upgrade'ów dorzuciłem oczywiście więcej energii, żeby tutaj było można więcej tego składować. Dorzuciłem regenerację taką, żeby się to samo ładowało. Teraz dajmy mu efektywność jeszcze. I dodatkowo dajmy użycie paliwa mniejsze. To by się nam przydało, żeby tutaj dużo tak surowców nie zmarnować, bo tu chyba węgiel idzie w głównej mierze i to <laughs> naprawdę idzie w bardzo dużych ilościach, uwierzcie mi. Strasznie tego dużo tutaj będziemy musieli zmarnować, żeby to nam się przerobiło. Dobra, więc to wszystko. Więc w takim razie rozpoczynam crafting. Ile? Coś się skopało <laughs> mi po tym wszystkim. Ale dobra, 2 godziny jakoś.
Dobra, jako że tam się ciągle nam wykonuje wózek i pewnie nie zdołam już go dzisiaj zamontować. Naprawdę masakra, tak to wolniutko idzie. Więc zamontujmy tutaj tak, 3 cargo managery. Dlaczego aż tyle tego tutaj zamontować, możecie się zastanowić. Otóż no jest sporo itemów, które oni to będą musieli obrobić, dlatego też zwalanie to tylko na jeden i na jeden taki zwykły jest bez sensu. Dlatego postanowiłem, że będą one w ten sposób się uzupełniały, że każdy z tych odpowiada za jakąś inną sekcję. Pamiętajcie, że tam będzie dużo slotów, które będziemy musieli pouzupełniać, bo mamy do uzupełnienia raile, mamy do uzupełnienia torcze, paliwo, mamy lawę do uzupełnienia. Zwykły cargo może sobie z tym nie poradzić. Myślę o użyciu tutaj lawaceli. Jeśli one nie poskutkują do ładowania naszego tanka lawą, to wtedy będę musiał stworzyć tank, a czy ten cargo manager, ale do cieczy. Też taki jest, ale jest on o wiele droższy, <laughs> dlatego też no jakoś na razie się do niego nie garnę, bo jest dużo craftingu na takiego bezsensownego, więc na razie spróbujemy się posłużyć tymi. I teraz co? Pierwszy nasz cargo będzie odpowiedzialny za wyładunek, czyli nic nie ustawiamy w nim, on ma tylko wyciągnąć z naszego wózka do środka. Z jakiego slotu? Otóż ze slotu, gdzie ma itemki i tutaj wszystko ma się załadować. Drugi nasz cargo już będzie podzielony. On ma za zadanie uzupełnienie engine'u, uzupełnienie raili, uzupełnienie torczy i uzupełnienie arrow, nie, bridge builder. Jak najbardziej. Dobra, więc to mamy zapewnione. Teraz ten, czy w ogóle był on potrzebny, zaraz się przekonamy. Na pewno on musi odwołać się do lawy. Czy on tutaj w ogóle będzie, zacznijmy od tego. Bucket for milker. On jest tutaj bardziej użyty. Nie wiem, czy tutaj też do naszego będzie odwołanie. Zobaczymy zresztą. Ale widzę, że chyba nie. Więc zobaczymy, jak to nam w praniu wyjdzie. Najwyżej podzielę, że ten zajmie się dwoma rzeczami, ten zajmie się dwoma rzeczami, albo tego zamienimy później na likwidowego, bo to jest też bardzo ważne i też tego będziemy potrzebować. Dobra, na sam koniec sprawdźmy jeszcze, czy ten przycisk będzie działał poprawnie. Otóż zasada jest taka, przejeżdżasz tędy, wyładowujesz wszystko tutaj, jak jedziesz dalej, ładujesz się w tych dwóch miejscach, kolejno jedziesz tutaj i ten ma włączyć ci powrót w tamtą stronę. Sprawdźmy, jak to się będzie prezentowało. Oczywiście teraz ja tu muszę pchnąć ten wózek. Dobra, widzicie, odwrócił się tor, on skręcił w tą stronę i tor się poprawił. Więc jest dokładnie tak, jak chciałem, czyli cały nasz układ będzie działał tutaj nam poprawnie. Trzeba tylko obsłużyć jeszcze te nasze cargo Menadżery. Ale w tym miejscu to już będzie na tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeśli tak, to pamiętajcie o łapce w górze i poinformowanie nawet Waszych przyjaciół, czy na fejsie, czy na realu o tym odcinku, żeby też oni mogli sobie taki układ u siebie zbudować. To dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka, komentujcie, subskrybujcie, dawajcie do będę polecieć, dajemy łapki w górę i do zobaczenia standardowo już jutro z samego rana w nowym odcinku. Pa, pa wszystkim!